Witam sympatyków kanału Doszkalanie Warszawa. Dzisiaj czynności kontrolno-obsługowe w samochodzie Suzuki. Aby łatwiej było zapamiętać, będziemy posługiwali się kolorami. Zaczynamy od lewej strony. Płyn do spryskiwaczy kolor niebieski, miernik poziomu oleju kolor żółty, płyn hamulcowy korek szary i płyn chłodzący korek zielony. Zapraszam do oglądania. Żeby dostać się pod pokrywę silnika, otwieramy drzwi. Musimy pociągnąć taką dźwignię, która znajduje się w tym miejscu. Otwarcie pokrywy silnika polega na przesunięciu zamka w lewą stronę. Otwieramy pokrywę silnika, odbezpieczamy wspornik, zabezpieczamy i pokrywa silnika jest otwarta. Płyn do spryskiwaczy, zbiornik od tego płynu znajduje się w tym miejscu. Sprawdzamy jego obecność, nie ma wartości minimalnej, nie ma wartości maksymalnej. Otwieramy, zaglądamy. Widać, że jest uzupełniony do pełna, jak najbardziej jest w porządku. Sprawdzenie oleju silnikowego na egzaminie odbywa się w sposób teoretyczny. Musicie tylko o tym opowiedzieć. Aby pomiar wykonany był w sposób prawidłowy, auto powinno mieć wystudzony silnik i znajdować się na płaskiej powierzchni, żeby nie stał na przykład dwoma kołami na krawężniku. Aby dokonać pomiaru, wyjmujemy miernik wskaźnik. Przecieramy końcówkę, w tym wypadku mam chusteczkę. Wkładamy w to samo miejsce na dwie trzy sekundy. Wyjmujemy i odczyt pomiaru polega na sprawdzeniu, czy olej znajduje się pomiędzy kropką maksimum a kropką minimum. Płyn hamulcowy znajduje się w zbiorniczku z szarym korkiem. W górnej części kreseczka z napisem max, w dolnej części kreseczka z napisem minimum. Płyn znajduje się pomiędzy wartościami, jak najbardziej jest w porządku. Płyn chłodzący. Zbiorniczek wyrównawczy od tego płynu znajduje się w tym miejscu. Odczyt pomiar polega na sprawdzeniu, czy płyn jest pomiędzy wartością maksymalną oznaczoną jako full oraz wartością minimalną jako low. W tym wypadku płyn znajduje się między tymi wartościami, jak najbardziej jest w porządku. Może zdarzyć się tak, że na egzaminie wylosujecie sprawdzenie sygnału dźwiękowego. Nie będzie potrzeby otwierania pokrywy silnika. Przyciskamy klakson. Sygnał dźwiękowy jest sprawny. Na sam koniec zamykamy pokrywę silnika. Wsporniczek zabezpieczam. Opuszczam pokrywę na dwadzieścia do trzydziestu centymetrów z taką tendencją lekkiego popchnięcia w dół. Pokrywa jest zamknięta. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, łapka w górę pod filmem, pozytywny komentarz motywuje mnie do dalszej pracy.